Wojewodzie mazowieckiemu najwyraźniej z wynikami referendum w Legionowie nie po drodze. Odmówił bowiem publikacji protokołu Miejskiej Komisji do spraw referendum.
Wojewoda, mimo tego, że minęło już osiem dni od otrzymania od Miejskiej Komisji do Spraw Referendum protokołu, poinformował, że nie opublikuje protokołu Miejskiej Komisji, powołując się na przepisy dotyczące publikowania aktów normatywnych.
Wojewoda stwierdził, że komisja powinna przygotować protokół w wersji elektronicznej z kwalifikowanymi podpisami elektronicznymi. Zdaniem przewodniczącej Miejskiej Komisji do spraw referendum zażądał tym samym rzeczy niemożliwej do spełnienia.
Takich podpisów komisja nie posiada, nie ma możliwości technicznych stworzenia takiego protokołu. E, Takie możliwości ma wojewoda. I to on tworzy dokument elektroniczny, podpisuje go podpisem elektronicznym, bo taki posiada, i przesyła do Dziennika Urzędowego celem opublikowania.
Co zastanawiające, w przypadku innych referendów nigdy nie było takich problemów.
Komisja sprawdziła, jak dzieje się to w innych województwach przy protokołach z referendów i w innych województwach protokoły te są niezwłocznie przez wojewodów publikowane.
Trudno więc w świetle prawa racjonalnie wytłumaczyć decyzję wojewody. Prezydent Legionowa ma jednak swoją hipotezę na ten temat.
Po raz kolejny widzimy, że PiS działa według ustalonego w Warszawie, szczególnie na Żoliborzu, systemu. Te pierwsze głosy, że, że, że nie, legionowianie nie wiedzieli, nad czym głosują, że to na pewno ubecy, tak, a nie inaczej głosowali, to, to, to była jedna rzeczywistość. No a dzisiaj też próbuje się zaczarować tą rzeczywistość formalno-prawną.
Prezydent nie kryje zażenowania taką decyzją i nie szczędzi słów krytyki dla polityki Prawa i Sprawiedliwości, ale nie traci też wiary w pozytywne rozstrzygnięcie sprawy.
To pokazuje po raz kolejny arogancję władzy pisowskiej, no i głupotę, tak, bo myślę, że to nie jest kluczowy dla państwa polskiego i, i rządu PiSu projekt ustawy metropolitalnej. Mam nadzieję, że, że wojewoda jednak pójdzie po rozum do głowy i zdecyduje się opublikować te, te wyniki referendum, które nie pozostawiają chyba dla nikogo wątpliwości, czego chcą mieszkańcy Legionowa. I, i że ten jeden głos może być zdecydowaną.
W tym przypadku nadzieja prezydenta nie okazała się matką głupich.
Myślę, że tego się wszyscy boimy, ale jak rozmawiałem
W środę po południu wojewoda mazowiecki opublikował wyniki legionowskiego referendum. Zrobił to, jak twierdzi, kierując się interesem publicznym i dobrem mieszkańców oraz chcąc przeciąć tę jego zdaniem polityczną rozgrywkę.